Literatur fantastyczny.
Witajcie na kanale Literatur Fantastyczny. Z tej strony Michu i zapraszam na kolejną odsłonę cyklu Wszystkie książki Rogera Zelaznego. Stwory światła i ciemności Rogera Zelaznego początkowo miały nigdy nie opuścić szuflady autora. Zostały stworzone jako literackie ćwiczenie, ale jeden z krytyków literackich przekonał wydawcę Zelaznego, by ten opublikował powieść. Podczas lektury widać, że jest to dzieło eksperymentalne, ale powtarzające się charakterystyczne dla autora wątki oraz twórcze wykorzystanie kolejnej mitologii sprawiają, że Stwory światła i ciemności zasługują na to, byśmy o nich nie zapomnieli. Powieść w zasadzie nie ma jednego głównego bohatera. Akcję prowadzi kilka postaci, wśród których mamy nieśmiertelnych oraz osoby przypominające z imienia i wyglądu egipskich bogów. Akcja osadzona jest w dalekiej przyszłości, w której ludzie mieszkają na wielu różnych planetach. Główny wątek dotyczy walki o władzę nad miejscami, dzięki którym zachowywana jest równowaga we wszechświecie. To tak zwane dom życia i dom śmierci. Dodatkowo powieść koncentruje się na próbach zabójstwa jednego z nieśmiertelnych magów oraz wielkiej batalii z obcą formą życia zagrażającą całej galaktyce. Stwory światła i ciemności to czwarta powieść autora i trzecia, w której wykorzystuje mitologię. Tym razem padło na wierzenia egipskie z niewielką domieszką greckich. Większość postaci to bogowie występujący w religii starożytnego Egiptu, z której autor wziął także specyficzne podejście do tematu śmierci. Wraz z rozwojem fabuły wątki mitologiczne stają się jednak mniej istotne, ponieważ Ozyrys, Anubis czy Tot odchodzą daleko od swoich pierwowzorów. Zamiast tego autor skupia się na charakterystycznej dla niego mieszance bardzo zaawansowanego science fiction z elementami fantasy. Nie jest to łatwa powieść. Przede wszystkim dlatego, że autor postanowił napisać ją w czasie teraźniejszym. Co jakiś czas zdarzają się takie książki, ale jakoś nigdy nie byłem się w stanie do nich przekonać. Dodatkowo Zelazny wielokrotnie odpływa w bardziej poetyckie rejony, a ostatni fragment powieści to wręcz scena z podziałem na role napisana w taki sposób, jakby była elementem dramatu. Z ciekawszych językowo rzeczy warto jeszcze zwrócić uwagę na zaprezentowaną w książce Modlitwę Agnostyka. Stwory światła i ciemności to powieść fascynująca, choć bardzo ciężka w odbiorze. Czuć, że autor nie traktował jej jak innych swoich książek. To także kolejne dzieło Zelaznego, które ogrywa charakterystyczne dla jego twórczości motywy. Nadludzkie moce zbliżone do boskich, nieśmiertelnych bohaterów walczących ze złem, czy ścierające się ze sobą dwa bieguny szeroko rozumianej mocy. Warto tę książkę przeczytać, choć należy wziąć pod uwagę czasy oraz kontekst jej powstania.
Literatur fantastyczny.